Cześć. Zostałem dziadkiem. W takim razie postanowiłem zrobić swojej wnuczce karuzelę. Udało mi się zakupić taki stary potrzęsywacz. Rozbroiłem go. Zostały mi tylko koła i łośka ta duża. Ja będę potrzebował tylko jedno koło i jedną łośkę. Dzisiaj zajmuję się malowaniem szprych na 4 kolory. Takie, które lubią dzieci. Tutaj właśnie pomalowałem na niebiesko i na czerwono, jeszcze na żółto i na zielono. Tak to będzie fajnie wyglądało. No i tak wygląda pomalowane kółko na przyjemne, dziecinne kolory. Nie pokazywałem, jak maluję, bo każdy wie przecież, jak trzeba pomalować. Tylko to chodzi o to, żeby pokazać, jak to teraz już prawie fajnie wygląda. Pomalowałem już, ale jeszcze będę malował paski żółte, czerwone i niebieskie. Takie bardziej dziecinne kolory. I wtedy, jak ją złożę, też będę starał się nakręcić ten film i pokazać Wam, jak to fajnie wszystko wygląda. Będę jeszcze musiał zakupić takie fajne siedziska dla dzieci. Widziałem w internecie plastikowe. To one są bezpieczne, bo mają dobre z tyłu oparcie. Takich właśnie miałem. Końcówka jeszcze od tego potrzęsacza. Dospawałem rurki, to wszystko zakopię w ziemię, ładnie zabetonuję i powinno być stabilne, bo to musi być bezpieczne. Słuchajcie, zrobiłem to tak. Wykopałem dołek, obłożyłem tam ładnie, wypoziomowałem, położyłem siatkę na wierzch i wstawiłem ten słupek, który będzie służył do podtrzymania górnej części tego koła do karuzeli. A tutaj rozrobiłem bardzo rzadki cement do zalewania. Będę zalewał i zobaczymy, co później z tego wyjdzie. Więc zaczynamy.
Tak wygląda zalane. Do samej góry kółko założymy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i tak wygląda karuzela dla mojej wnusi. Działa, tylko teraz musi wnuczka przyjechać, aby mogła ją odebrać. Zobaczymy, czy będzie się nadawała, czy nie. Myślę, że efekt końcowy fajny. A jaka będzie w rzeczywistości, to się okaże.